Mega ci dziękuję. Witam cię, Kubik ze wspierających. Serducho, żółwik, beczka, piąteczka, parwys. Bardzo, bardzo dziękuję. Mega się cieszę, Przemix. Bardzo fajnie, fajnie. Bardzo miło. Dobra, mamy tak. Yy, I teraz tak, w tym momencie by się już animował napis. I to. I teraz tak, kończy się animować w tym miejscu. To ten przycisk by już pojechał tutaj. Okej, obrócił się do takiego położenia, albo tak troszeczkę może tak. Okej. I tu będzie klikał. I zaraz zobaczycie animację klikania, bo to też nie jest nigdzie tłumaczone. Yy, a na pewno się ona przyda, ta opcja. Okej. Dobra. Kogoś tu chyba po... Nie! Co? Nie! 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 Nie!
Test. pięćset złotych. Test jeden, test dwa.